Godzina dwudziesta druga dwadzieścia dwa. Zalewamy ceglastoporę wodą, żeby wypłukać, i zaraz zobaczycie, jaki atrament będzie z wody. Jaka będzie niebieska woda. Ceglastoporę po zalaniu wodą. Patrzcie, co się dzieje. Jaki atrament idzie. Troszeczkę je pomoczymy i wypłukamy tego barwnika niebieskiego. Potem obgotujemy i włożymy w solankę. Ale główny cel został osiągnięty. Chciałem pokazać, jak woda jest barwiona przez krasnoborowiki ceglastopore. Taki kolor ma woda po płukaniu pięciominutowym krasnoborowika ceglastoporego. Była woda kranowa, krystalicznie czysta, a teraz jest atrament.